Witam wszystkich małych wspaniałych. Mam nadzieję, że wszyscy macie się dobrze, że jesteście zdrowi i uważacie na siebie. No to już któryś dzień bez Was, także brakuje mi naszych ćwiczeń, brakuje mi naszych rozgrzewek, zabaw, zabaw, wygłupów, ale przede wszystkim brakuje mi Was, Waszej radości, Waszego rozrabiania. Więc mam nadzieję, że jednak szybko wrócimy na nasze sale i, i, i zaczniemy się bawić jak najszybciej. Jakoś musimy przetrwać ten trudny czas, dlatego namawiam Was z całego serca, abyście aktywnie spędzali czas. Ostatnio znalazłam sposób na ten wolny, wolne godziny, które mamy i których jest dosyć dużo. Przede wszystkim, po pierwsze, zaczęłam robić generalne porządki, dlatego Wam też polecam zrobić porządki w Waszych zabawkach, książkach, tych wszystkich rzeczach w pokojach, które macie. Eee, druga sprawa, możemy nauczyć się nowych rzeczy. Ja na przykład rozwijam się kulinarnie i zrobiłam pierwszy raz w swoim życiu gołąbki. Także możecie namówić rodziców, żeby Was czegoś nauczyli. Eee, oczywiście z ich pomocą. No i trzecia rzecz, którą też robię, to staram się każdego dnia ćwiczyć y, lub pójść na chwilę, pobiegać tam, gdzie jest mało ludzi. Y, zaczynamy nagrywać dla Was filmiki, w których y, będziemy pokazywać różne zabawy, ćwiczenia. Y, także śledźcie nas y, i, i, i każdego dnia ćwiczmy razem. Y, pozdrawiam Was serdecznie i przesyłam buziaki. Trzymajcie się.